Widzowie, jak gracie Brawl Stars, wbijajcie na Brawl Stars, naprawdę, bo jest na widzecie, mam zagrałem program nawet. No co zagrajmy program sobie. Graj. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 5, nazwa. Nazwa do pokazu. No dobra, widzowie, z jednego na hita go pokonałem. Dobra, gdzie jest mój srebro? Srebro. Tutaj mam. Tutaj idziemy. Mój bohater strony. Kanał. Nie znaleźć niczego. Nie dzisiaj o tym. Chciałbym tak, że tak to ale chciałem, żeby był sensowny i to się łapki w górę. Dobra. Fajnie się nagrywa odcinki. No i tak dużo zrobimy. Więc dobro. Jeśli łapki w górę, za te lagi. Sorry za te lagi. Mam teraz lagi, to napiszcie w komentarzu. O Jezu, jak to spieszyło. Nie znam. Pierwszy rekord to mi gościał. No tyle ile ja to nie tylko jak synem pół miliona ten 35, no dobra, no jak on 35 jest dobra, no. Ale widzowie, a co ten tak mówię tak cicho. Tata dzisiaj śpi, tak normalnie mówi, nie wiem, za dobrze. Czy będzie dobrze słychać na nagraniu, to mam nadzieję, że będzie bardzo nawet dobrze. O, jakie lagi, to jest mega lagi, to widzieliście.
Level lagi to zobaczymy, nie wiem, czy się w ogóle dobrze. Teraz mi to kosztuje. Nie coś, tylko dobra. To zobaczmy, jakie mamy teraz. No wiecie. Tak jakby, o dobra, pety. <laughs> Znaczy nie pety, tylko ryby. Jezu, co ja gadam. Dziwnie, prawda? Nie wiem, co <laughs> nie ale zagraję mam nadzieję, że dobrze. Zarodnie. O, ten karp. Teraz mam. O, to jest karp. Co? Dwa skarpy? Skarb, a dobra, to skarb, a to był karp. Lipień. <laughs> Lipień. <laughs> Lipiec, ludzi. Lipiec, sierpień, październik, listopad, grudzień. Ja w ogóle wam to alfabet A, O, B, C, D, F, H, J, K, L, M, O. Czekaj, A, O, B, C, D, E, G, H, J, K, L, M, O, U, P, R, S, U, X, Z, Z, D. To mój alfabet. Tu taki, no ale szkoda, czekaj, coś miałem czasy. Ciężkie miesiące wam powiem. Styczeń, luty, marzec, sierpień, maj, czerwiec, lipiec, październik. Może nie lipiec, sierpień, październik. Znaczy wrzesień. Jezu, to jest. Dobra, widzowie. 31 i będzie koniec odcinka dokładnie, więc sobie musimy kończyć ten odcinek, bo nie będę chciał. Karp, on tutaj 48. O Jezu, tutaj 48. Jest stówka, Jezu, kozackie. To inne, bo 2000 miliony. <laughs> Ej, to by było mocne, nie takiego jak 2000. 2000. 200 tysięcy. Nie, tysiąc, 2000. Tysięcy, tysiąc, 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 widzowie, youtuberzy, tysiące. Nie, czekaj, bo nie nawet. Kurde, widzowie, kolejne lagi. Znaczy nie lagi, tylko reklama. Reklama. Co to jest? <laughs> Co to jest, widzowie? Win wygrał do pogromców. Dobra, to będziemy pogromców, prawda? Jezu, ile on. Win. Jezu, ale to jest fajne. Co widzowie? Dobra, sobie może będę na odcinki. Dzięki z tego możliwe.
105 milionów. Jezu, to tak popularny? Co? Crossover wiele nowych rzeczy. Choć myślę, że dla pupili jest już na siłę, mimo to bardzo polecam. A nie no, takiego się zainteresowała. To widzowie, będzie to w sumie na koniec. <clears throat> Chodź, zobaczymy, co nubka nikogo daję widzowie. Jak no jeden odcinek, ja staram się jak najszybciej film kończyć, bo to będzie dłużej. O kurde, 7 minut. Jak jest oglądajcie nubka, napiszę nubek 1, 2, 3. Mój kolega, no. Zapomniałem XD. Jezu, mój. Uuu, ile odcinków nowych. No, tutaj. Widzowie komentarze. Pisz. C. Ta. Koł. Chcę taką serię. Z. W. D. Z. W. D. Z. A. Nia. Zwiedzania. Różnych różnych rzeczy. Czy chcę taką serię zwiedzania różnych rzeczy. Chcę widzowie na ten to ja mam. Dobra. Podłóż ten dźwięk pod.
Proszę pod za którym to nie wiem, widzowie, widzowie. Ja dobra, to <laughs> to który nie lubię, dobra, to mój kolega jest tego. Nie, to nic. <laughs> XDD. XDD. No. D. Amen. Głos. Sezon Paweł Among Us. Coś dziwnego na Among Us. To było, widzowie, mój kolega jest najlepszy. No. Zasubów. Dzięki na ten. <laughs> Ja była. Zero łapek. Nie no.
Chuj ci w dupę, już więcej z nami kutasie krzywy nie grasz. Wypierdalaj, nie potrzebujemy cię w naszym składzie, ty chuju krzywy.
Co jest? Ty nie dostanie łapy w górę, jest przekleństwa. Ej, co jest? Co? Ja tego nie chcę oglądać. Jezu, Paweł, co ty nagrałeś? Paweł, nie nagrywaj takich rzeczy, ja to nagrywam. Paweł, ja to chciałem. <laughs> No, takiego czegoś, Paweł, dobra, widzowie.
Chuj ci w dupę, już więcej z nami.
Widzowie, musimy kończyć, pa. Znaczy łapkę w górę i suba dzwonem i lecimy z kolejnym odcinkiem. Zrobimy do 1000 łapek w górę, nie, do 200, teraz do 200.